Czy należy się obawiać jakichś aktów dywersji na terytorium Polski? Aktów dy- dywersji dokonywanej za pieniądze Rosji. Pytam o to, bo premier Donald Tusk ma przedstawić w Sejmie informację o tym, a mówił też o tym, że już w tej chwili aresztowano dziewięć osób podejrzanych o to i z zarzutami o to, że na przykład organizowały podpalenia w aktach sabotażu na terytorium Polski.
Oczywiście, że należy się obawiać tego rodzaju sytuacji, no, bazując na przykład na doświadczeniu Czech. Przecież tam przed wybuchem wojny rosyjsko-ukraińskiej Rosjanie dokonali, co pisała szeroko prasa czeska, ale i światowa, dokonali sabotażu, wysadzając w powietrze składy amunicji, które prawdopodobnie były skład, składami, zam-, amunicją zamówioną dla, przez Ukrainę. Więc Rosjanie tego rodzaju rzeczy zawsze robili. Tylko trzeba uważać, żeby nie popaść w pewną paranoję, że każde, tak powiem, spalenie się śmietnika będzie interpretowane jako akt sabotażu rosyjskiego, bo wtedy wyjdziemy na kraj niepoważny.